Siemano, jestem Konrad, ze mną jest dzisiaj.
Cegła.
Tak, i gramy sobie na mapce PvP na serwerze. No i będziemy grać, grać, grać i wygrywać, tak?
No to się jeszcze...
<laughs> Mamy taką nadzieję. Dobra, no chodźmy, nie marnujmy łuku. Ja sobie wezmę z mojej magicznej skrzynki coś dla nas, to specjal. Jesteś? Gdzie ty poszedłeś już? Gdzie ty już poszedłeś?
No wyszedłem ze spawna, wychodź. Czekam na ciebie.
Gdzie? Nie widzę cię.
Jestem za tobą.
Co mnie bijesz?
Chodź.
Czekaj, stój, stój, stój na chwilę, to ci tam coś. Lol, ktoś mnie bije. Łuku dostałem.
Tu jest gościu.
Wiem.
On mnie bije, on mnie bije.
O, ja mam 3 serduszka.
A sorry.
Ja jem marchew, ja jem marchew.
Ale... Ja cię rzuciłem, bo podbiegłeś do mnie.
Dlaczego marchewy nie mogę jeść? O, Jax mnie goni. No lol. Nie ma.
Mój kill, mój kill, mój kill, mój kill. No nie, gościu ma siekierkę, no.
Siekierka. Ja chyba coś mam, ale nie mogę jabłek jeść. Znaczy, mnie marchewek sobie. Z jednym gościem bawię. O lol, on ma jakiś knockback albo coś. Ginę, ginę, ginę. Nie, no Diaks.
Gdzie ty jesteś?
Diaks mu pomaga. To nie fair.
A dobra, widziałem cię. <laughs>
Ja idę na losowe. Znajdziemy się potem. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tak się właśnie zastanawiałem, co ci widział.
Okej.
Ej, dobra, chodź do fortu tam, gdzie jest Jax.
Który to? Chodź do drzewa. Tylko drzewa się zespełniłem.
Dobra. Wybijam pod górę.
A do którego Dex? Bo ja wiem, gdzie są dwa Dexy.
Tak?
No, znaczy wiem, gdzie jest jeden, a ten w forcie właśnie nie wiem, który to fort.
Tu jeden jest nad spawnem, a drugi fort to ja wiem, ale tam jest diaksowy koło drzewa.
Tak? Nie koło... A to nie to drzewo. To drugie drzewo.
Ale diaksowy mnie goni.
Nie biegnij do mnie.
A, dzięki.
Cześć?
No niewiele. <laughs> Nie, diaksowy mnie zabił, czekaj,
Żyjesz? A jesteś koło drzewa?
Ale którego? Tego na górce?
No.
Ale tam był diaksowy przecież.
Nie wiem, nie ma. Ja schodzę do tego dungeonu.
O, dobra, jestem za tobą.
<laughs> Pewno ty? Tak patrzę długi.
Ale tam jest gościu, uważaj. No, schodź.
Widzę. Już szedłem. Siekierkę malą. Nie, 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 nie. Ma siekierkę! Nie, wyszedłem z serwera. Aha, dobra.
Mnie też zabił.
Nie zabił. O, to ci też zginąłeś. Żółwik. A w ogóle popatrz pod siebie, patrz tutaj, na dół. Na dół patrz.
O lol, nie widziałem.
Czekaj, ja ci coś dam. Ty mi powiesz, czy ty to możesz jeść. Gdzie jesteś? Ten już poleciał.
Czas to pieniądz, tylko czego wszyscy mają te siekierki, no weźcie ktoś powal na miecze.
O, widzę latający miecz. O.
Też widzę właśnie i strzały wbite.
A jesteś w którym dungeonie?
Nie wiem, tepam się.
Gdzie?
Na losowe.
Pod drzewem, to czekaj, chodź do tego... Z prawej od wodospadu tego z tyłu. A nie, tam jest diaksowy, to tam idziemy. Wiesz, gdzie jest ten przesmyk taki? Znaczy przesmyk, ta przełęcz, jak to się nazywa. Wiesz, gdzie to jest?
No nie, właśnie zebrałem jabłka, to ktoś mnie zestrzelił.
A jeśli już nikogo nie zabiłem, cały czas ginę, to nie ma. Tak to nie ma. Dobra, ja będę. Gdzieś sprawdzić.
O, siekierkę znalazłem, lol.
Ja tak stoję na tym.
Nie, znowu ten sam gościu mnie zabije, no.
Ja jestem koło domków.
Dziadzie, no.
Ja jestem koło domków.
Czekaj, może zaraz do ciebie przyjdę.
Ja jestem pod tym jednym domkiem, ja stoję na shifcie. O Boże, spadek FPS-ów. No. Dobra.
I co, nie trafiłeś, co? Noż, dobra, tepam się.
Gdzie się to? O, jak mi rozjaśniło ekran. Lol. Jesteś koło domków?
Tak. Ale którego?
Małych. Tak, na Poisonie. No gościu ma siekierkę.
Diaksowy?
Nie, siekierkę.
Ale za tym wąwozem, tak? Czy nie?
Tak, w tych domkach.
A domkach!
W domkach, mówię domkach.
Co, goni mnie? Nie.
Widzę cię chyba, że ty biegniesz. No ty.
Gdzie na tamtym...
Biegnę za tobą, no co ty robisz? Stój!
A biegnie tam.
<laughs> Idziemy do tego?
No, możemy.
Gdzie jest płytka tutaj?
No właśnie też nie wiem. Nigdy tu nie byłem.
Tam jest, chodź, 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 chodź. Tam się otworzyło. Jesteś?
Lol, znalazłem złote marchewki, czekaj.
Ale nie, ja ich nie mogę jeść, nie wiem dlaczego, mam stack.
Ej, dobra, otwórz.
No otworzyłem, ale nie tutaj, chodź tutaj niżej. Chodź do mnie, widzisz mnie?
No widzę, widzę.
I tam się otworzyło.
Dobra, stoję na płytce.
To nie jestem z jaksami?
Nie, nie ma diaksów, to są tylko perełki.
Przydadzą się. W ogóle po co są butelki expa, jeśli wbije?
Żeby ten, jak masz jakąś tam książkę
To ja mam na power, na flame chyba książkę.
no i jak chcesz ją sobie połączyć z tym, z mieczem, to musisz mieć exp przecież, prawda? I po to są buteleczki z expem. Dobra, typamy się na spawna?
Żeśmy tu weszli. To mam drugą skrzynkę. O, Golden Apple do kolekcji. Mogę świń spawnować. Jest na spawnie?
No, bo przyszedłem odłożyć rzeczy. Matko, ile ja mam po...
Ile masz diaksów?
4.
Ja 5. Mam 19 złotych jabłek, 62 złotych marchewek. Enchantment Book Flame 1, Iron Chest Plate Unbreaking 3 Protection 1. 57 strzał. Mam siodło i perłę Enderman. Chodź. Idziemy na tego?
Na co? Czekaj, idę do ciebie.
Ty byłeś przede mną. Dobra, uciekaj.
A ty...
Czekaj. Nie? Tu.
A dobra, spoko. To chodź na ten z diaksem.
Ja wiem, gdzie jest góra z diaksem. O, mam siekierkę.
Jesteś za mną?
Biegnę, byłem O Boże. Nie no, żartuję, nie ma nikogo. To nie działa? Dlaczego ma nie działać? Gdzie ty jesteś? Masz wziąć skrzynkę? Tam wyżej jest chyba... Nie, to tam wcześniej była. Była skrzynka z tym. Iron Chestplate. Ulepszony. Muszę się pożywić chlebem.
No, otwarte.
Bijam. Jak poleciał za diaksami? A tutaj nie ten.
Tutaj diaksy.
Tak.
O. X-ray. <laughs> Gdzieś ty znowu poleciał. Fauna, tak? Halo.
No. No na spawna, na spawna.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Idziemy po drugiego diaksa?
Tylko nie wiem, gdzie jest.
Ja wiem, gdzie jest. Dobra, chodź, wychodzimy i biegniemy jak najdalej. No chodź.
Czekaj to. Gdzie jesteś? Ej.
Ile osób żeśmy do tej pory zabili?
Zero.
Brawo. Jest gościu z diaksowym mieczem. Tam jest gościu z diaksowym tych.
Czekaj, mam potkę na truciznę.
Kowadło zaraz pod tą wodą. Ja go zabiję, mój frag.
Weź się od...
Kto mnie bije? Diaksowy miecz. Ja będę...
Czego nie mogę? Czego nie mogę gościa bić?
Też nie mogę. O dobra. No, on ma diaksowy miecz, ma przewagę. Zabiłeś?
Nie.
Ja mam tą potkę Strength 2.
O jest.
I co to jest weakness?
Co?
Weakness. Śmieć. Tutaj są śmieci.
Dobra, gdzie jest ten diaks?
Chodź, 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 chodź. To jest Splash Potion of Weakness. Wiesz?
Ten, potka na niewidzialność.
Weakness?
Mhm.
Pewno dlaczego się świeci na czerwono?
A nie, sorry. <laughs> Nie potka na niewidzialność. Ja nie rozumiem, co się stało z tym gościem. Rzuciłem potkę na obrażenia. Gdzie są te diaksy?
Może się lognął.
Może.
Bał się, że straci diaksowy miecz. <laughs>
Nie zdziwiłbym się.
Tutaj, na górę.
Gościu, gościu za nami, gościu, gościu.
Rzucę mu to. O lol, co to robi? Ja dedam, ja dedam.
Dedłeś?
Czekaj tam.
Ja też dedłem.
A, to wpisz losowe. Ja jestem koło drzewa. Staraj się pójść w to samo miejsce, cośmy byli przed chwilą.
Czekaj, czekaj. Gdzie jestem? Czekaj, czy to jest ten gościu, którego biliśmy? Nie, to jest Trojan.
Rojan, to jest wirus.
No wiem przecież.
Widzisz? O, ja jestem koło tego gościa, cośmy zabili. Zebrałem swoje itemy. Zabrał moją potkę Stone Strength 2. Wróciłeś do tego miejsca, co byliśmy?
Wracam, wracam, ale to nie jest takie szybkie.
Rękę. Golden Apple.
No nie.
To zabili cię?
No.
To więcej tego.
Lol, teleportowałem się tuż przed jakimś fortem.
Może akurat tym, co powinieneś.
Dobra, idę tam. Gdzie jesteś? Tam gdzie nas zabili.
Tak. Czy twoje zwłoki leżą? Albo co po nich zostało.
Dobra, jestem koło tego wozu cygan.
Otworzyłeś drzwi?
Mijam brzozę.
O, biegniesz, widzę cię.
To jesteś ty?
Tak, ja jestem. Strzelam to z łuku.
No i gdzie jest ten diaks?
Wszyscy będą wiedzieć, gdzie jest jak. Parkour mini. <laughs> Nie umiem skakać. Chowam mały spadek. O. Tam jest.
Tak wchodziło. Tu. Tu. I tu jest jak. Tak minąć. Jesteś? Tu.
Czekaj, żebym ci nie walnął. Dobra, mleka już nie będę brał. Ej, dobra, idziemy sprawdzić, co jest na tej drugiej górze.
Tam nie ma, sprawdzałem. Chyba.
A.
Nie wszedłem w samą górę. Się pożywię. Chlebem. Ale co ci na czacie piszą? Cenzurę trzeba będzie nałożyć.
Właśnie, ile już nagrywamy?
Nie wiem, długo. 7 po północy. Dzisiaj nie idziemy do szkoły i się chwalimy, <laughs> tak. Mi się szczególnie ciężko wchodzi. Wpadłeś?
Nie, nie padłem. To jest taka dziura, nie wiem, czy wiesz, czy się do niej...
Spadłeś. Ja wiem, gdzie są patyki.
Hej, Kondzio.
Tutaj też są patyki?
Nie.
Wiem, gdzie są patyki. Patyki są do miecza zrobienia potrzebne. Wiemy tam, gdzie są patyki?
No, patyki cenne rzecz. Czekaj, ty...
Ja tam byłem i zignorowałem te patyki, i jak się tepnąłem na spawna, to sobie przypomniałem, przecież patyki do miecza potrzebne. A ja się zbieram na tych 600, już 5, 6 będzie. I biegam z tym diaksem.
Ile masz diaksów?
Tak biegam z tym diaksem, tak sobie, o. A w diaksa mam i biegam sobie, hej. O. Mało osób jest, ile? 3? Razy 3, 9, 10 osób? Tu.
Dobra, gdzie jesteś?
Ja jestem po patyki.
Gdzie to jest?
Tam koło diaksa.
Którego?
Spadłem. Tego drugiego, tego wiesz, tam na górze. No, wyżej. Chyba że to było z tej strony, ale to mi się wydaje, że...
Hop.
No, może zabiję w końcu pierwszego gościa.
Tak, jak sobie biegną. To jeszcze to nie tak było.
I spotykamy się gdzieś?
Czekaj, no, ja idę na spawn. O, mam tu z patykami. Mam stack patyków. No, wyjmij. LOL.
No fuck.
Dobra, więc niestety miałem out of memory, a no i mnie wywaliło i nagrywanie też się zepsuło. Więc jesteśmy w tym samym miejscu, co byliśmy i tepamy się na spawn. No. Ja nie umiem pisać spawn. Brawo. Proszę się nie ruszać. No. Dziękuję. Chcesz patyki? To chodź na spawn. I się żegnać będziemy.
No, stoję tu, gdzie się witaliśmy.
Widzę. Chodź, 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 chodź. Gdzie ty jesteś?
Tu, patrz.
Ej?
Uznaj wyższość pana. <laughs>
Tutaj parkury włączę. Padłem. Nie da z tej strony.
Dobra, to kończymy.
Nie się nie da, to jest za wysoko. A byłbym wyżej. No tak, żegnasz się. <laughs>
Do widzenia, dobranoc, dzień dobry.
No bo się przywitać najpierw dzień dobry wieczór, a nie teraz dobranoc. Dzień dobry.
No to powiedziałem. Dzień dobry, cześć, siema, dobranoc.
Dobra.
Zależy, jak to ogląda.
Aha, no dobra. No to więc do zobaczenia, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmiku.
Żółty magiczny guziczek.
Jabłko, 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 jabłko. No, to cześć.